Wół minister. Kiedy wół był ministrem i rządził rozsądnie, szły, prawda, rzeczy zwolna, ale szły porządnie. Jednostajność na koniec monarchę znudziła. Dał miejsce woła małpie lew, bo go bawiła. Dwór był kontent, kontenci poddani. Z początku. Ustała wkrótce radość, nie było porządku. Pan się śmiał, śmiał minister, płakał lud ubogi. Kiedy więc coraz większe nastawały trwogi, zrzucono z miejsca małpę. Żeby złemu radził, wzięto lisa. Ten pana i poddanych zdradził. Nie osiedział się zdrajca i ten, który bawił. Znowu wół był ministrem i wszystko naprawił.